Gdybym, załóżmy, handlował, nie wiem, z wujkiem, tak? Czy to już jest rodzina jeszcze moja, czy już nie?
Firma może skorzystać ze zwolnienia, czyli nie przygotowywać dokumentacji cen transferowych, ale
Mhm. Czyli jeśli mam jedną transakcję powyżej pięciuset tysięcy złotych, już podlegam pod ceny transferowe.
dokładnie tak.
Serdecznie witamy na kanale Tax Safe, gdzie biznes spotyka się z księgowością. Dzisiaj dosyć ciekawy odcinek o cenach transferowych, bo każdy o nich słyszał, ale nie każdy o nich wie, kiedy powinniśmy stosować. Dzisiaj ze mną jest Justyna z Przeworska
Miło mi, witam.
i Anita z Warszawy.
Witam.
Dobrze, to może powiedzmy naszym widzom i słuchaczom, co to są właściwie te ceny transferowe, kiedy się je stosuje.
Ceny transferowe odgrywają kluczową rolę w obszarze podatków dochodowych, szczególnie w kontekście transakcji realizowanych pomiędzy podmiotami.
Ceny transferowe stosujemy, kiedy mamy do czynienia z podmiotami powiązanymi.
Mhm.
Czyli musimy rozróżnić tutaj kilka rodzajów powiązań. Pierwsze to jest powiązanie kapitałowe. Drugie to jest powiązanie osobowe. Trzecie to mamy takie powiązanie rodzinne i jeszcze występuje powiązanie organizacyjne. I jeżeli występują transakcje pomiędzy tymi podmiotami, pojawiają nam się ceny transferowe.
Okej. To zróbmy sobie na przykładzie. Czyli na przykład y, mamy jedną firmę, która ma, nie wiem, piętnaście procent udziału w drugiej firmie. Czy to już jest jakby powiązanie kapitałowe, czy nie?
Żeby było powiązanie kapitałowe, to musi być co najmniej dwadzieścia pięć procent udziałów w akcjach lub też osoby zarządzającej.
Mhm.
Można powiedzieć, że w kilku innych firmach, w kilku innych spółkach, ale tak samo co najmniej dwadzieścia pięć procent udziału.
Dobrze. Jeśli chodzi o powiązania rodzinne na przykład, to jak mocno idziemy w te rodzinne? Czy na przykład gdybym, załóżmy, handlował, nie wiem, z wujkiem, tak? Czy to już jest rodzina jeszcze moja, czy już nie?
Tak, jest to już powiązanie rodzinne. Przez powiązanie rodzinne rozumiemy transakcje, powiedzmy mąż, żona, dzieci, rodzeństwo.
Mhm.
Tak, to są wtedy powiązania rodzinne.
Mhm. Chyba do, nawet do drugiej grupy, tak? To się zalicza, czyli ten wujek, ciocia, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
<laughs> To te też jakby jest naszym powiązaniem.
Tak, to, to też wyka-, tak, to też wykazujemy jako y, powiązania rodzinne.
Może podajmy przykład. Jeśli mamy firmę produkcyjną, bo ostatnio takiego klienta tutaj rozliczaliśmy, była to fabryka zabawek, producent zabawek, który miał swoje trzy hurtownie na różnych spółkach. E, Okazało się, że do pierwszej hurtowni miał sprzedaż na pięć milionów, na kolejnej miał na trzy miliony i na kolejnej na cztery miliony. Czyli mieliśmy tu już łącznie dwanaście milionów przychodu i Jak, jak możemy to policzyć? Bo wiemy, że ten podmiot od razu podlega, prawda? Natomiast co jest z tymi trzema podmiotami?
Przede wszystkim, jeżeli to jest większy podmiot, to prawdopodobnie jest zarejestrowany do podatku V A T, więc jeżeli jest zarejestrowany do podatku V A T, to taka transakcja jest liczona rocznie, prawda?
Mhm.
Czyli rocznie i, i, i tak jak jest wspomniane, prawda, na te, ten limit cen transferowych. Jeżeli chodzi o towary, jest to dziesięć milionów, jeżeli chodzi o pożyczki, czyli finansowe tutaj usługi, jest to dziesięć milionów i zwykłe usługi jest to dwa miliony.
Mhm.
W tym przypadku to, to, to chodzi o transakcję tutaj o towary, więc dziesięć milionów netto, jeżeli firma jest zarejestrowana do V A T-u, jeżeli nie, to jest to kwota brutto.
Mhm. Mhm.
No i podlega dokumentacji cen transferowych, ale w pierwszej kolejności, jeżeli ta firma podlega dokumentacji cen transferowych z racji powiązania, prawda, to ja bym sprawdziła, czy nie mogę korzystać ze zwolnienia, prawda, bo ustawca, ustawodawca też nam daje możliwość zwolnienia z tej dokumentacji cen transferowych, prawda? I w takim przypadku sprawdzam, czy ta działalność jest zarejestrowana w Polsce. Jeżeli jest, no to okej, w, w porządku, spełniam jeden warunek. Czy są płacone podatki, prawda? Tak, są płacone podatki, okej, jest spełniony drugi warunek.
Prawidłowo.
Czy te spółki, czy te firmy powiązane nie generują straty? Jeżeli nie generują straty, to jest spełniony, można powiedzieć, trzeci warunek, prawda?
Mhm.
No i w takim przypadku, i jeszcze jeżeli chodzi o spółkę, to też ważne jest, żeby powiedzmy w spółce była y, osoba fizyczna, prawda? Tutaj w, te, w tym właścicielem. Y, to w takim przypadku mamy wszystkie warunki spełnione i firma może skorzystać ze zwolnienia, czyli nie przygotowywać dokumentacji cen transferowych, ale nieprzygotowanie dokumentacji cen transferowych nie zwalnia nas z raportowania tej dokumentacji, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli po zakończeniu roku podatkowego do końca jedenastego miesiąca, czyli do końca listopada można powiedzieć, musimy złożyć deklarację T P R.
Mhm.
Jest to deklaracja osobna przygotowana dla spółek T P R, jest z końcówką C jako podatników C I T i T P R P jako podatników podatku dochodowego od osób fizycznych, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc trzeba uzupełnić tą deklarację i wysłać ją do organów podatkowych. Jeżeli chodzi tak samo o limity, to nie tylko związane pomiędzy tutaj transakcjami krajowymi, ale w przypadku, gdybyśmy współpracowali z krajami stosującymi szkodliwą konkurencję podatkową, rajach podatkowych, tak, dokładnie, to w przypadku, że w przypadku, jeżeli to nawet nie są transakcje powiązane, to też jesteśmy zobowiązani do sporządzenia lokalnej dokumentacji cen transferowych.
Czyli mówimy tu o rajach podatkowych. Mhm.
Też występują w takich transakcjach limity, to jest dwa miliony złotych na limity finansowe i pół miliona złotych na pozostałe, pozostałe transakcje.
Mhm. Mhm. Okej, czyli gdybym miał firmę i, nie wiem, handlował sobie no załóżmy z Dubajem, tak, czy z Dominikaną, bo tu mówimy o takich rajach podatkowych. E, czyli jeśli mam jedną transakcję powyżej pięciuset tysięcy złotych, już podlegam pod ceny transferowe.
Dokładnie tak.
Okej. Mówiłaś też, że ceny transferowe sumuje się rocznie, tak? I mamy czas do października częściowo na odpowiednie dokumenty, później nawet do listopada na kolejne dokumenty. Czyli tak naprawdę mamy zamknięty bilans, wiemy, jak to sobie rozróżnić. Jeśli na przykład dany podmiot czy, czy firma, którą obsługujemy, wie, że na przykład ta transakcja jest już transakcją powiązaną na przykład, powinna też wystawić taką adnotację na fakturze, na przykład T P, tak? Transakcja powiązana.
E, tak, dokładnie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o te limity, prawda, bardzo istotne jest to, że jeżeli jesteśmy vatowcami, jest to kwota netto, natomiast jeżeli jesteśmy zwolnieni z V A T-u, jest to kwota brutto.
Mhm. Mhm.
E, I tak, dokładnie zgadza się. Jeżeli mamy te transakcje powiązane, to zarówno na fakturze, jak i w J P K powinno być oznaczone, y, odpowiednim symbolem, jest to symbol T P.
Okay. Powiedzmy sobie, jak przedsiębiorca, gdy nie złoży w odpowiednim terminie takiej deklaracji, a podlega pod ceny transferowe, co mu grozi?
W tej sytuacji podmiotowi grozi tutaj pięćdziesiąt procent zaniżonego podatku.
Tak, czyli kara jest do pięćdziesięciu procent, tak, zaniżonego podatku.
Do pięćdziesięciu procent, tak, zaniżonego podatku, zgadza się.
Dobrze, a powiedz mi, urząd może to szybko wychwycić, czy, czy raczej dopiero przy kontroli może to się dowiedzieć?
Nie, urzędy skarbowe na bieżąco sprawdzają, tak, pliki J P K, więc tutaj tak naprawdę narzędzia mają, które wychwytują automatycznie, tak?
Mhm. Czyli tak naprawdę, jeśli deklaracja nie wpłynie nawet w ciągu, nie wiem, siedmiu dni, tak, e, możemy się spodziewać, że Urząd Skarbowy upomni się.
Nie trzeba.
O.
Upomni się, przeprowadzi taką kontrolę.
E, dobrze, powiedzieliśmy sobie o dokumentacji, powiedzieliśmy sobie o tych limitach, ale jeszcze bym wrócił może do tych limitów, e, bo były trochę jakby zbyt ogólne. Czyli na przykład jeśli mówiliśmy o limicie takim finansowym, e, może podajmy przykłady, czy na przykład pożyczka z jednej firmy do drugiej e, jest takim limitem.
E, tak, pożyczka będzie takim limitem w przypadku, kiedy przekracza ona wartość powyżej dziesięciu milionów złotych. E, jest możliwość, e, uchronienia się przed, e, tą dokumentacją cen transferowych i przed, e, można powiedzieć, e, organami podatkowymi, stosując sobie tutaj Safe Harbor, czyli tak zwaną bezpieczną przystań.
Mhm.
E, jeżeli mamy, y, pożyczkę udzieloną zgodnie z wytycznymi tutaj, które są przedstawione w ustawie, przepisami, e, to wtedy, y, organy podatkowe nie mają podstawy, żeby nam podważyć tutaj cen, e, cen rynkowych właśnie w udzielonej pożyczce.
Mhm. Okej, czyli tu musi być stosowna marża, tak?
Tak, dokładnie.
Tego typu rzeczy.
odpowiednie, tak, spłata, okres, tak dalej. Jeśli to jest rynkowo,
Tak, szczególnie chodzi o oprocentowanie, prawda, żeby to było na...
mhm. Oparte na WIBORze, na marży, ewentualnie są pożyczki na Euriborze czy Liborze.
Tak, tak, dokładnie wyliczone. Mhm. Dokładnie.
Okej, no dobrze. Załóżmy, gdybym chciał sobie sam to wycenić, czyli załóżmy, biorę sobie, nie wiem, podobny standard budynku, wchodzę sobie na jakieś portale internetowe, sprawdzam, jakie są mniej więcej wartości rynkowe takiego najmu. Jeśli na przykład widzę, że one są między, nie wiem, a sto, sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia złotych, czy na przykład mogę sobie przyjąć te dwieście złotych, jako uśredniając tą cenę, żeby być tutaj pewnym, może na przykład poproszę rzeczoznawcę, który by wycenił mi na przykład metodą porównawczą, czy moja ta cena nie jest jakaś zbyt wygórowana, bo to bardziej o to chodzi.
Tak, jak najbardziej. Można w taki sposób sobie wycenić tutaj te usługi najmu lokalu. Niemniej jednak dla pewności tutaj, że te ceny transferowe są i te ceny rynkowe, można powiedzieć, są poprawnie tutaj wyliczone i ta kalkulacja jest odpowiednio przygotowana, sugerowałabym skorzystania z usług profesjonalistów, czyli kancelarii podatkowej, która powiedzmy przy, przygotowywuje takie, taką dokumentację, ma odpowiednie portale, na podstawie których jest w stanie bardziej zweryfikować tutaj te ceny, przygotować rzetelnie tą dokumentację, tak aby ta dokumentacja nie była podważona przez organy podatkowe, tak aby nie być zobowiązanym do przygotowywania korekty cen transferowych, dlatego że wtedy jest jeszcze więcej problemów i, i więcej zamieszania.
Mhm. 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 Tak, no wiadomo, że grożą za to kary i dosyć niemałe, tak, o których mówiliśmy.
Dokładnie. Mhm.
Myślę, że słuchaczom i widzom powiedzieliśmy, co są te ceny transferowe, ale od kiedy one są stosowane w Polsce? Bo dla mnie to jest może coś nowego, a może to już jest od dawna, jak myślicie?
Ceny transferowe stosowane są już od lat dziewięćdziesiątych. W tym czasie przeszły szereg nowelizacji, a obecnie stosujemy je od dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Tak, faktycznie te nowelizacje i dzisiaj opieramy się na rozporządzenie ministra finansów z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Wspomnę tylko, że mamy oddzielny artykuł do spółek, które są na C I T-cie i na które są na P I T-cie. Dokładnie, jeśli ktoś by chciał sprawdzić, to mamy artykuł dziewięć a ustawy o C I T oraz artykuł dwadzieścia trzy Z ustawy o P I T. To może podsumujmy ten temat, bo chyba jest w miarę trudny dla naszych widzów. Jakby, co byś jeszcze o nim dodała, mogła tak już w skrócie.
Jak dla mnie ceny transferowe to jest bardzo ciężki temat. Tutaj ta nasza dyskusja, ten nasz dialog to jest tylko, można powiedzieć, namiastka tego, co mówią przepisy, dlatego że mamy coraz więcej podmiotów powiązanych, mamy coraz więcej powiązań, prawda, kapitałowych, osobowych, rodzinnych, różnego rodzaju transakcji. W związku z tak samo z, z Polskim Ładem I zmianą składki zdrowotnej jest też tworzonych coraz więcej spółek i jest powiązanie, bo prawda, osobowe, bo przedsiębiorcy mają jednoosobową działalność i do tego mają otworzone tak samo spółki, prawda?
Mhm.
Czy to jest bez względu na to, czy to już jest spółka z o o, czy to jest prosta spółka akcyjna, czy to jest akcyjna, prawda, czy jest druga działalność tutaj J D G. I pomiędzy tymi podmiotami występują, są wystawiane faktury, prawda? Faktury, nie wiem, za czynsz, za jakieś świadczenie usług, prawda? I sprzedaż towarów, bo jedna firma, powiedzmy, jest produkcyjna, druga jest firma handlowa, przerzucają między sobą praktycznie te, te, te transakcje.
Mhm.
Przedsiębiorcy, prowadząc własne biznesy, gdzie te biznesy mają powiązane pomiędzy różnymi działalnościami, sami sobie nawet sprawy nie zdają z tego, że te transakcje pomiędzy tymi podmiotami są transakcjami powiązanymi. Więc bardzo istotne jest to, żeby sprawdzić te transakcje, żeby zweryfikować, żeby była świadomość, że brak takiej dokumentacji, brak wysłania odpowiedniej deklaracji może się wiązać z konsekwencjami. Dlatego warto skonsultować transakcje i tutaj z doradcą podatkowym, z kancelarią podatkową, która myślę, że pomoże wyjaśnić kwestię cen transferowych.
Mhm. Okej, szanowny widzu, jeśli masz pytanie odnośnie cen transferowych, e, czy powinny się składać, czy jesteś zwolniony przedmiotowo, e, bo na przykład masz do dyspozycji jakieś różne ulgi. Taka ulga na przykład jest na C I T estońskim, która cię już nie, nie upoważnia do zwolnień takich przedmiotowych, e, z cen transferowych. E, te i inne rzeczy możemy poruszyć na bezpłatnych konsultacjach. Linki do konsultacji znajdziecie poniżej.